Zrób ze mną kardigan z Granny Squares, część druga. I od razu mogę Wam powiedzieć, że włóczki, na które się zdecydowałam, to była nieznanego pochodzenia wełna ze sprutego swetra wełnianego, to jest ten kolor ecru. Następnie włóczka bawełniano-akrylowa Yarn Art Jeans Crazy, która daje świetny efekt ombre i bardzo pasuje do takich kwadratów. I trzecia z tych włóczek to były trzy niteczki włóczki Wenecja w kolorze błękitnym. Tych trzech włóczek użyłam i wykonałam z niej te oto kwadraty. Tych kwadratów XXL, które miały długość boku około 23-24 cm, wykonałam 8, ponieważ stwierdziłam jednocześnie, że o ile tułów, czyli przody oraz tył będą właśnie z kwadratów XXL, o tyle rękawy i wykończenia będą zrobione na drutach. Mam nadzieję, że taka konstrukcja swetra Was zaciekawi i dodatkowa informacja jest taka, że nie musicie już czekać na część trzecią, bo tutorial na ten właśnie kwadrat pojawi się już dzisiaj wieczorem dla Was na kanale Mysz, a w sobotę pojawi się tutorial na cały sweterek. Mój kardigan jest wykonany w rozmiarze dziecięcym na około 7-8 lat i mam nadzieję, że będzie Wam służył i że Wam się ten projekt właśnie spodoba. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki!